Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony MateoChoski. Nadesłana mi została bitewka przez widza, kolega Lion, czyli po raz, po raz, po raz drugi w sumie już, bo już wcześniej mi wysyłał jedną taką bitewkę fajną na E B R-ze, a teraz fajnie, że podesłałeś tą bitewkę Fochem sto pięćdziesiąt pięć, bo ja chciałem znaleźć powtóreczkę na tym pojeździe. Niestety, nie wiem, jakiś tam strasznie skąpo jest, jeżeli chodzi o te powtórki. Jedne się w sumie odpalają, inne nie. Wot Replays działa jak działa. I zacząłem powoli korzystać tak z tego wot Records, także fajnie, że nadesłałeś. A tym bardziej, że chciałem zobaczyć jeszcze ten pojazd, bo to jest Foch sto pięćdziesiąt pięć, to nie jest tamten Foch B, bo on ma zupełnie inne działo. On ma działo siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń właśnie, czyli magazynek na trzy pociski, dwieście dziewięćdziesiąt trzy penetracji na zwykłym y, pocisku i niesamowite prawie czterysta penetracji na, na kumulaku, tak? No to to jest coś, co nie? czterysta penetracji. Naprawdę, to jest chyba najwyższa możliwa penetracja w wocie. Nie wiem, czy Jagdpanzer nie ma jeszcze mm, takiej penetracji. No bo chyba nie ma już nic powyżej tam czterystu, tak mi się wydaje. Okej, czyli jedzie tutaj. Bitwa będzie chyba szybka. Widziałem, że tam chyba sześć minut. A co to w ogóle jest? Te jakieś głosy załogi, jakieś takie dziwne. O, no nie jest wyspotowany, ale w co uderzyć? Czy uderzać, czy nie? No bo tutaj przeładowanie tego działa. Okej, dobra. <laughs> Jednak się skusił. siedemset pięćdziesiąt, nieźle. Całkiem spoko weszło. To jest Cichy Brzeg, tak? Tak, Cichy Brzeg, mapka. Zniknąłeś już, także już pewnie będziesz chciał kolejny strzał oddawać. Wejdzie, wejdzie chyba. Tak jest, weszło pięknie, ładnie. siedemset dwadzieścia sześć. No te działo jest naprawdę... Kurde, tego pojazdu ja nie wiem. Jego już chyba, jego w drzewku nie ma, tak? I nie wiem, jak go można zdobyć, czy to jest pojazd jakiś tam unikalny, specjalny, czy...
<laughs> Dobre, dobre. No fajnie, to takie strzały za darmo w sumie są. Fajnie wykorzystałeś tutaj, wykorzystałeś tutaj te, te krzaczki, te drzewka, tą pozycję w ogóle. Nie są tutaj za bardzo skupieni na tobie, no bo są też inni. cztery jeden, czyli bitewka będzie wygrana. Widać to już. Chociaż z tamtej strony idzie jeszcze atak jakiś. Też tam po tamtej stronie jest Foch sto pięćdziesiąt pięć. Zaraz się przeładuje. No, ładuje się to trochę, no nie? Te pociski, trzy w magazynku. O, słabo teraz wylosowało sześćset czterdzieści siedem. Trochę słabo. O, siedemset. Też tak niezadowalająco. Kurde, sześćset pięćdziesiąt dwa. No nie, nie, takie hity trochę tak polosowało strasznie słabo to. No bo możesz za więcej uderzyć, wiadomo, za osiemset i, i więcej trochę i w górę. No ale fajnie było zobaczyć ten pojazd, chociaż trochę w akcji, nie w jakiejś tam wybitnej bitwie, ale takiej całkiem okej. Fajnie było zobaczyć ten pojazd. Nie wiem, czy tutaj będzie jeszcze strzelane coś, bo tam widzę, już sobie poradzili z, z przeciwnikami, także tutaj zostali ci ostatni. O! Tam jeszcze S T B jeden, ale on nie bardzo takim kąskiem jest tutaj, o. Oj, szkoda. Mega giga szkoda, że to poszło w dół. Kurde, znowu taki strzał, sześćset siedemdziesiąt dziewięć, szkoda. Znowu szkoda, że tak słabo polosowało to. No i jeszcze jeden. No, będzie, będzie, będzie. Dokładnie. Nie, kurde, nie weszło to. Ja byłem pewny, że to wejdzie. Kurde, szkoda. No te działo, no pomimo tego, że no, ma atuty, no to jednak z tą celnością czasami, czasami nie idzie. No, bitewka wygrana. Ogólnie bardzo fajnie było mi zobaczyć ten pojeździk, naprawdę ten pojazd jest taki fajny, kurde, chciałbym go mieć, nie wiem, czy da się go tam jakoś jeszcze zdobyć, czy, czy coś, czy to jest jako kolekcjonerski. Muszę sobie to obadać później. No i wyniki bitewki, chociaż nie będą jakieś tam niesamowite, ale też tak podsumowując już tą bitwę.
Ok, bitewka szybciutka, trzy tysiące tam W N osiem. No i co? Kilka pojazdów uszkodzonych, pięć tysięcy uszkodzeń zaledwie tam, osiemset dwadzieścia expa. No, coś tam odbite. Ten pancerz też jest całkiem interesujący, bo on jest pod takim kątem, że też coś tam potrafi odbić. Bitewka króciutka, prawie sześć minut, zarobek słaby, wiadomo, nie było strzelane za dużo. Gdyby tamci nie poradzili sobie na tamtej flance, no to pewnie by wynikło z tego coś jeszcze ciekawego. Wynik pewnie byłby lepszy. No ale no niestety szkoda, że się to potoczyło inaczej. osiemnaście tysięcy na czysto. No i co? No i w sumie tyle. Pojazd naprawdę ciekawy. Ja bym bardzo chciał go jakoś... No teraz sobie w sumie sprawdzę, bo mam obecnie czas, więc sobie sprawdzę ten pojazd, jak go można w ogóle zdobyć, bo mega mnie interesuje. I to by było tyle. Jak się podobało, to dzięki za lajka, za suba, za komenta. No i do następnych bitew. Na razie. Cześć.